Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z projektu Zomboid i z przygód Johnny'ego. Mamy już siódmy dzień z rzędu. I co? No lecimy dalej. Sprawdzimy sobie tutaj domek jeden koło nas. Jeśli nam starczy czasu, zabezpieczymy resztę sobie okien. Bo pamiętam, że desek sobie troszkę wzięliśmy ze sobą z naszej tymczasowej bazy, a teraz już można nazwać to posterunkiem. A no i wiadomo, tak jak mówiłem, kapelusz kowbojski leci na łeb. No, weźmiemy sobie deseczki. Na razie tutaj płotu nie będziemy budować, na to sobie spokojnie jeszcze przeznaczymy czas. Nie będziemy szaleć. No i po deseczce cyk, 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 bez problemu. No i tak jak mówiłem, no fajna jest ta miejscówka z tego względu, że tutaj już praktycznie wszędzie jest płot. Wystarczy sobie tą bramę tylko postawić, kilka przęseł płotu, czy palisad, jak kto woli. No jest coś pięknego tutaj, nie? Odpowiednia organizacja i naprawdę można tu bardzo długo przetrwać. Jeszcze sobie... Albo nie, właśnie. Zabarykadujemy sobie tutaj tą furtkę. Bezpieczeństwa nigdy za wiele. No bo to jest to jedyne takie miejsce z tyłu, którym mogą wejść właśnie ta bramka. Później jeszcze to dodatkowo zabezpieczymy, wiadomo. Teraz co, 19:30. No to lecimy sobie na spokojnie. Zdążymy jeszcze tą chatkę jedną sprawdzić, czy jest tam coś przydatnego. A jutro z samego rana ruszamy do miasta. A dokładniej splądrujemy sobie sklep z bronią w West Point, no bo poszczęściło się nami po drodze do stałej bazy. Znaleźliśmy młot wyburzeniowy, także możemy już szaleć, jeśli o to chodzi. O, coś trzaska gdzieś. Tu, dobra. Na górze. Dobra, dawaj, chodź.
Szczęśliwej drogi już czas. A gdzieś jeszcze jest? Czekaj. Pokoż się, pokoż. Myk. Spokojnie. Dobranoc. Pchły na noc, karaluchy pod poduchy. No i dobra. To wszyscy. Chata chyba już jest czysta. Lecimy, zbieramy wszystko, co się przyda. Kibelek też sobie sprawdzimy, bo tu też są czasami przydatne rzeczy. No i wiadomo, że żarełko wszystko bierzemy. Nic się nie zmarnuje. No i co, chatka splądrowana, kładziemy się spać i lecimy jutro. Dobra, dobra godzina jest. Jeszcze tylko sobie coś tutaj. Wodę nalejemy. Kalorie uzupełnimy. I można lecieć po gnaty. No to co? Rura! No i jesteśmy już praktycznie na miejscu. Zobaczymy, jak sytuacja tutaj wygląda. Czy dużo tego jest? Miejmy nadzieję, że nie. Dobrze, ten sklep nie jest w centrum. Ale w razie W mamy koktajl Mołotowa, także jesteśmy przygotowani na hordę. Dobra. Kładziemy ich spać. Bo ludzie widać zmęczeni są troszkę. Johnny, jedziesz. No nie da się zjeść, bo jakbyś kurde teraz padł, to tak trochę przypałowo. Dawaj, dawaj. Myk, myk. Dobranoc. Pana schodzi się ich trochę, ale dobra. To jeszcze jesteśmy w stanie opanować bez żadnego problemu.
Dobranoc, dobranoc. Spokojnie mi tu. O to chodziło, dobra. No i co? No chyba jest gitarka. Tak jest. To, co tam w środku, zaraz będzie nasze. No. Już jesteśmy z powrotem. But, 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 but. Ja pierdzielę. Nie no dobra, spokojnie, spokojnie. A w sumie mamy koktajl Mołotowa, dawaj je. Normalnie porobimy je tu teraz. Nie będziemy się tutaj bawić. Przyjechaliśmy po broń z tego sklepu i tą broń z tego sklepu weźmiemy. Bez niej się stąd nie ruszy John. John chce sobie postrzelać w najbliższej przyszłości, a do tego to potrzebujemy dużo amunicji. No i schodzi się powoli impreza. O. Dobra, musimy ich teraz ładnie w kuleczkę uzbierać. Bo mamy tylko jeden rzut, którego nie możemy zmarnować. No ale ten alarm to mnie troszkę zaskoczył. Ale przezorny zawsze ubezpieczony. No i jak widać, zebraliśmy sobie ładniej w kubkę wszystkich w jedno miejsce praktycznie. Tam gdzie niegdzie może pojedyncza sztuczka gdzieś sobie stoi, ale to taką, z czymś takim to możemy poradzić sobie już siekierką. No i co? Nadszedł czas, kuźwa, podpalanka. Łapać tam w zęby. Jest, dobra, trafiony. Teraz trzeba ładnie ich tutaj zakręcić. Teraz też musimy uważać, żeby przypadkiem nam się żaden nie zapałętał gdzieś pod sklep i nam sklepu nie podpalił z zawartością. Bo byłoby to słabe. Delikatnie rzecz ujmując. No chodźcie, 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 wszyscy tutaj, chodźcie, chodźcie. Uwielbiam zapach napalmu o poranku. No to nie napalm, ale działa tak samo.
No co, ale nie będę was zanudził, jak Johnny chodzi w kółko. Wrócę do was, jak tak zwany popcorn zacznie dochodzić. No i co? Popcorn powoli dochodzi. Jak widać, po kolei. I zaraz będziemy mogli się spokojnie zabrać plądrowaniem naszego sklepu. Trochę ich tu było, nawet nie spodziewałem się, że aż tyle ich tu przyjdzie. Ale w sumie jesteśmy koło West Point, także nie ma co się dziwić. Bo jak taka sytuacja spotkałaby mnie gdziekolwiek w Louisville, nawet na obrzeżach, no to wtedy Johnny by się nie zastanawiał, tylko darby kapcia stamtąd w podskokach. No i co, dobra. Główna, że tak powiem, zbieranina zombiaczków uśpiona. Już raczej nam nie będą przeszkadzać. Przystawmy sobie naszą kuźwa furkę, żeby to wszystko łatwo się przyjemnie nosiło. Chociaż to nigdy nie jest przyjemne. Dobranoc. Dobranoc. O, tamci nas nie widzieli. A ci tutaj biją w te okno i biją, i biją, i nic nie robią. No chodźcie, chodźcie, chodźcie tu. No i dobra, teraz chyba jest czysto, już tak na spokojnie. Sprawdźmy sobie jeszcze. Czas użyć naszej zdobyczy. No i mamy to, widzimy się za chwilę. No, broń już cała praktycznie wyniesiona. Jeszcze szafeczki też buchniemy, bo nam się przydadzą do składowania jej u nas w domku. Że nic się nie marnuje. No i tym oto sposobem sklep jest splądrowany, nic nie zostało. Lecimy dalej.
Zajedziemy sobie jeszcze tylko tutaj do baru, może po drodze. Zgarnąć troszeczkę piwka w nagrodę dla Johnny'ego. Ładnie się zasłużył dzisiaj. No ale to dopiero początek naszej przygody. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobrze jest. Weź sobie to, weź, wszystko się przyda. Nie ma marnowania materiału. No dawaj, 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 dawaj. Wszystko sobie stąd bierzemy i po sprawie. Rura, dajemy dalej. A jeszcze może zajedziemy sobie tutaj na parking od supermarketu. Może coś ciekawego. Jakiś fajny samochód z kluczykami, albo do samego sklepu tutaj tyłem. A dobra, cofamy tutaj dupką. Podstawimy sobie od razu pod drzwi. Może jak tyłem wyjdziemy, to nie będzie rzeźni. Zaraz się przekonamy. Ale coś czuję, że to będzie też grubo. O. No to mało, to się tutaj nic nam nie grozi. Na spokojny Johnny, tam błędu nie popełni. Żeby lipy nie było. Dobra. Jeszcze tu, dawaj. O, tu 20 zaraz już. Johnny, wieczór idzie. Dobra, czysto. Trochę nasrane, ale poza tym czysto. Dobra. Lecimy. Dawaj. O matko. No dobra, zobaczymy, ale coś już widzę, że będzie gorąco. Dobra, tu się dobija, załatwmy sobie to, żeby nas na plecy nie wlazła. Dobra.
Obyś, Johnny, nie popełnił błędu wchodząc tutaj. Obyś nie popełnił błędu. Oho, nie, dobra, spadamy stąd, bo nas przygwożdżą z dwóch stron. Idziemy, wycofujemy się. A, tam już drzwi padły. Dobra. Trochę idzie. Dobra, dawaj, Johnny, spokojnie, but. Zawsze pamiętaj, droga ucieczki musi być. O, już trochę się biedny zmachał. No ale nie ma teraz czasu na odpoczynek. Dawaj go. I... A jeszcze idzie. Nie, chyba już nie damy rady tutaj nic konkretnego wyciągnąć. Za dużo ich tu jest na razie. A my już jesteśmy zbyt zmęczeni, już jest zbyt późno. Nasza efektywność bojowa już spadła i to dosyć nisko. A głupio by było dać się zeżreć za konserwę. Nie no, John, oddychaj. Dobra, zamkniemy drzwi. To nam da chwilkę. Daj se klapnij. Złap oddechu. Policz do 10. Zastanów się nad swoim życiem i co robisz źle. Bo te drzwi zaraz pierdzielną. Johnny, pełne skupienie. Musisz przeżyć mi tu. Idą. Wstawaj, dupa do góry. Myk. Nienawidzę, jak się czołgają. I myk. Dobra, mamy to. Fu, co tu się dzieje? Ło! Ale fart. Johnny. Otwórzmy sobie tu już na przyszłość. Później sobie tu wjedziemy. Ale chyba najpierw będzie lepiej, jakbyśmy się nauczyli, kurczę, tej elektroniki, mechaniki i odpalania aut na krótko i znaleźli sobie jakąś ciężaróweczkę. Bo po prostu musimy jakieś nowe auto mieć w razie co, no bo nie oszukujmy się, na jednym daleko się nie zajedzie.
O, łyknij sobie, łyknij. Kurczę, no nie spodziewałem się, że tyle tu tego będzie. Ale to nic. Żyjemy. Więc mamy okazję, żeby tu jeszcze wrócić. Weźmy sobie tylko tu jeszcze chipsy. No i dobra. Rura do domu. Tacy zmęczeni już nie damy rady, musimy odpocząć. Wrócimy tu następnego dnia. No i co? No my dojeżdżamy już do bazy. Już powoli kończymy na ten odcineczek. Mam nadzieję, że było w miarę ok. I widzimy się w następnym odcinku przygód Johnny'ego. Nara.